Cześć wszystkim na moim pierwszym vlogu z Dyziem. Film będzie nosił tytuł Jak oduczyć chomika gryzienia. No to powinno być proste. Po prostu dajcie mu dużo zabawek, dużo czasu poświęcajcie i przychodźcie do tej... Dużo mówcie do niego. Przychodźcie do niego w takich porach, no na przykład wybranych porach, czyli na przykład 16:30, 16, 18, tylko bardzo często. Mówcie do niego, a on się czasem przyzwyczai i no, jeśli to jest wasz pierwszy chomik i nowy, no to właśnie zróbcie tak jak ja, czyli dajcie mu ciasteczka, jak no smakołyki po prostu. Dajcie <clears throat> mu dużo zabawek. Poświęcajcie dużo czasu dla niego. Mówcie do niego. To na pewno wasz chomik przestanie gryźć. Ale to nie będzie, że jeden dzień, o tak już. Dla niego to trzeba poświęcać dużo czasu na zabawę i wszystko. To nie będzie jeden dzień albo tydzień. To może potrwać nawet 3 miesiące. Więc po prostu róbcie to, co ja się znam dobrze na chomikach, dlatego że ja już miałam dużo chomików. Czyli Majkę, Timona, Rikiego. Miałam jeszcze Plamkę, miałam jeszcze... No teraz mam Dyzia, przedtem jeszcze miałam Krecika. Z tego co pamiętam, miałam jeszcze tego, nie wiem jak się nazywa. Ech, nazywa się... Kurczę. Nazywał się chyba...
No, miałam bardzo dużo chomików, powiem wam. I naprawdę, no, wiem. Aha, i jeszcze jedna rzecz w sprawie tego. Jeśli wasz chomik ma mało trotów, to no, dosypcie mu więcej, bo oni, chomiki po prostu lubią po prostu kopać i no nie kret na przykład i potrzebuje dużo trocin po prostu. Więc to na razie tyle. Będą codziennie blogi, przepraszam, ale jak sobie przypomnę. A teraz to na razie wszystko.